Cześć, jesteś indywidualistą, kochasz włoską motoryzację i chciałbyś się wyróżnić z tłumu? Otóż Lancia przygotowała dla Ciebie model Delta, czyli przebudowanego Fiata Bravo. Ale czy jest to tylko zmieniona stylizacja? A może coś więcej? Sprawdźmy to. Zapraszam do oglądania odcinka. Jeszcze zanim przejdę do tego samochodu, taka mała anegdotka. Otóż, aby nagrać ten samochód, spałem dzisiaj jedynie cztery godziny, więc jeżeli mógłbym Cię prosić w, na, w ramach nagrody, zasubskrybuj proszę ten kanał. I przejdźmy teraz do samochodu. Model Delta zadebiutował w roku dwa tysiące ósmym i był produkowany do roku dwa tysiące czternastego. W dwa tysiące jedenastym był lifting i co ciekawe, ten lifting pomimo tak dosyć wyrazistego nadwozia wystąpił. Zmienił się tylko tutaj tak naprawdę grill z przodu. W przedlifcie mamy pionowe te żeberka, w polifcie są one poziome. Tutaj mamy rocznik dwa tysiące dziewiąty, więc jest to wersja przedliftowa. Dodatkowo tutaj poprzedni właściciel okleił tutaj dach oraz słupki A, dzięki czemu ten samochód naprawdę wygląda bardzo fajnie. Powiem szczerze, ja za srebrnymi samochodami nie przepadam, ale tutaj Włosi jakoś tak to upchnęli wszystko, że ja w tej stylizacji jestem po prostu zakochany. No i przede wszystkim jest to przebudowany Fiat Bravo, więc Fiat Bravo jest bardzo popularnym samochodem. Te silniki, które są tam, są też tutaj występujące, więc nie ma problemu z naprawami tego samochodu, tak samo zawieszenie. Mamy tutaj z przodu MacPhersony, z tyłu belkę skrętną. Natomiast są też pewne różnice, które ten samochód sprawiają, że jest droższy w utrzymaniu. Na przykład wydech w tym samochodzie jest inny niż w Fiacie Bravo. Da się to jakoś przykombinować, natomiast nie do końca to pasuje, ale generalnie nie ma z tym dramatu, tym bardziej jeżeli tutaj, tak jak w tym przypadku, mamy silnik jeden cztery T-Jet, który jest po prostu legendarny, nadaje się do gazu, jest tani w eksploatacji i dodatkowo w środku stylizacja jest po prostu przepiękna. Nie jest to Fiat Bravo jeden do jeden, te materiały są naprawdę znacznie lepsze, jeżeli chodzi o środek, a skóra, która jest w tym samochodzie, co prawda jest tutaj półskóra, ale to, jaka ona jest mięciutka, to jest po prostu siódme niebo, jak na nie siadamy, chociaż te fotele mają za krótkie siedzisko, ale już nie narzekajmy, tylko przejdźmy teraz do silników. Jeżeli chodzi o przestrzeń pod maską, to ten silnik jest zamontowany poprzecznie i napędza zawsze, niezależnie od silnika, tylko i wyłącznie koła przednie. Jeżeli chodzi o dostęp, to tutaj w przypadku tego konkretnego egzemplarza mamy silnik jeden cztery T-Jet o mocy stu pięćdziesięciu koni. Tutaj, jeżeli chodzi o przód tego silnika, jest dosyć dobrze wyeksponowany, więc dostęp na przykład do turbosprężarki mamy tutaj bezproblemowy. Jeżeli chodzi o właśnie kwestie eksploatacyjne, to czytałem tutaj wśród użytkowników, że dostęp właśnie do filtrów nie jest najlepszy i właśnie ten filtr olejowy albo filtr kabinowy, no to wymaga pewnej tutaj ekwilibrystyki, żeby to w jakiś sposób wymienić. Natomiast, no tak jak mówię, jeżeli chodzi o samą awaryjność tego silnika, jest ona bardzo niska. Co ciekawe, to jeden cztery T-Jet w tym wariancie sto dwadzieścia i sto pięćdziesiąt koni różni się tylko i wyłącznie praktycznie turbosprężarką, więc Ma, można tutaj zrobić jakąś podmiankę, można tutaj zrobić też chip tuning, ponieważ te silniki bardzo dobrze znoszą gaz, bardzo dobrze znoszą modyfikacje, są naprawdę bardzo dobrze tutaj skonstruowane, nie ma z nim naprawdę większego problemu. Jeżeli ktoś szuka czegoś mocniejszego, była również benzyna jeden siedemdziesiąt pięć, była również właśnie ona występowała w Alfie Romeo, tam miała dwieście koni, tutaj również ma dwieście koni i były też diesle. Diesel podstawowy jeden sześć, sto dwadzieścia koni e, oraz jednostki jeden dziewięć, chyba nie trzeba przedstawiać, J T D legendarne. E, Była co ciekawe ta wersja diesla jeden dziewięć z dwoma turbosprężarkami, więc osiągała ona sto dziewięćdziesiąt koni, więc naprawdę moim zdaniem bardzo dobry wynik. I pod koniec produkcji trafił również tutaj pod maskę dwulitrowy diesel J T D, więc naprawdę nie ma źle, ale co ciekawe, to są skrzynie biegów. W tym samochodzie były sześciobiegowe manuale, sześciobiegowe automaty i sześciobiegowa skrzynia półautomatyczna. I to nie jest też tak, że każdy silnik możemy sobie dobrać ze skrzynią, która nam będzie pasować, ponieważ do konkretnego silnika były przypisane konkretne skrzynie biegów. Na przykład jeden, to jeden siedem, jeden siedemdziesiąt pięć benzyna była dostępna tylko i wyłącznie z automatem, więc są tutaj pewne takie niuanse, które warto wziąć pod uwagę przy zakupie, natomiast generalnie praktycznie wszystkie silniki w tym modelu są udane. Omawianie wnętrza rozpocznijmy klasycznie od drzwi. Jeżeli chodzi o design, to czuć tutaj włoską robotę. Zobaczcie te przeszycia, skórka, no naprawdę wygląda to genialnie. Jeżeli chodzi o materiały, tutaj ten szczyt, pomimo tego, że jest to taki plastik imitujący nam skórę, to jest to niestety twarde, natomiast jest fajnie zaprojektowane. Zwracam na to uwagę, ponieważ często w przypadku na przykład takich osób jak ja, metr siedemdziesiąt trzy wzrostu, łokieć nam będzie spoczywał tutaj na szczycie tych drzwi i on jest taki dosyć szeroki, myślę, że spokojnie ma jakieś do dziesięciu centymetrów szerokości, więc będzie to po prostu wygodne. U mnie w Prusie jest to praktycznie ścięte zaraz przy szybie i ten łokieć dosyć niewygodnie spoczywa, więc dla mnie mimo wszystko, że to jest twarde, to jest to na plus. Klameczka chromowana, tutaj to wszystko obwódki chromowane, naprawdę wygląda po prostu genialnie. Sam podłokietnik dwa trzy milimetry pianki, nie ma tutaj żadnych większych uwag, tutaj taki uchwyt, można sobie nawet tutaj coś odłożyć, ponieważ jest tutaj takie wygumowanie, nie ma moim zdaniem źle. Sterowanie szybami i co ciekawe, teraz tego może tak nie widać z tej perspektywy, natomiast jak siedzimy w tym samochodzie i pierwszy raz jak jechałem i chciałem otworzyć szybę, to tutaj ta część jest tak spadająca do dołu, dzięki czemu jest dziwnie mi było po prostu szukać tych przycisków do otwierania szyb, więc zwracam na to uwagę. To jest również regulacja lusterek z możliwością ich złożenia. Kieszonka tutaj bardzo wąska, niestety żadna butelka tutaj oczywiście nie wejdzie. Tutaj jest to przedzielone. Mam tutaj miejsce na jakiś długopis, dwa głośniki, światełko odblaskowe. I przejdźmy sobie tutaj do środka. Zobaczcie, mam tutaj bardzo ładną listwę Lancia. Tutaj oczywiście to po tych szesnastu latach już niestety zaczyna nam śniedzić, natomiast no, widać tutaj tą włoską robotę, widać, że to ładnie wygląda. Tutaj dalej mamy taki schoweczek, myślę, że nawet no może telefon nie wejdzie, ale jakiś portfel, myślę, że bez problemu. Ładny nawiew tutaj z chromowaniem, tutaj nawiew dodatkowy na szybę.
I witam Was we wnętrzu. Zacznę od ilości miejsca na głowę. Mam tutaj osiem palców w wolnej przestrzeni, więc myślę, że bez problemu nawet wyższy kierowca tutaj się znajdzie. Tak samo tutaj miejsca na nogi jest bardzo dużo. Ta konsola nie jest taka wystająca, więc nie powinno być tutaj z tym najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o pozycję za kierownicą, bardzo wygodna. Ta kierownica jest dosyć spora i ona ma również tą samą wadę co te drzwi tutaj, czyli ta opadająca część, to tak samo tutaj te przyciski nie są tak pionowo do nas ustawione, tylko są tak wyprofilowane do środka i wymaga to naprawdę dosyć sporego przyzwyczajenia. Natomiast sama kierownica skórzana, e, fajna, tak samo zegary. Bardzo ładna czcionka, taka widać, że z takim włoskim sznytem, wyskalowana do dwustu pięćdziesięciu, jeżeli chodzi o licznik, e, oczywiście w kilometrach, silnik się kręci do sześciu tysięcy, wskazóweczki oczywiście są tak ładnie ustawione do dołu, więc nie ma z tym najmniejszego problemu. Pomiędzy zegarami jest niewielki wyświetlacz, który nam pokazuje podstawowe dane, tam jak spalanie i tak dalej, i tak dalej. Samo radio klasyczne, były dostępne wersje również z wyświetlaczem, natomiast tutaj tego nie ma. Mamy tutaj tryb City, jak sobie naciśniemy, to tutaj w przypadku parkowania na przykład na mieście, jeżeli jest słabsza osoba, to bez problemu, nawet podjeżdżając pod jakiś krawężnik, to koło skręcimy naprawdę jednym palcem, więc działa to naprawdę super. Jeżeli chodzi o klimatyzację, jest tutaj ona automatyczna, dwustrefowa, więc działa ona tutaj naprawdę bardzo fajnie. Fotele oczywiście podgrzewane, co ciekawe, tutaj pod hamulcem ręcznym jest włącznik. Sama skrzynia działa bardzo fajnie. Ten lewarek ma dosyć długi skok i ma taki dosyć fikuśny kształt, natomiast jest tutaj chyba wykończony skórą. Przyjemnie się go mimo wszystko trzyma w dłoni. Wchodzą te biegi wyraźnie, nie mam tutaj do tego większych uwag. Co ciekawe, ta skrzynia jest sześciobiegowa. Tutaj przed tą skrzynią mamy taki, nie nazwałbym tego schowkiem, ponieważ telefonu raczej tu nie odłożymy, natomiast mamy tutaj złącze U S B typu B już w dwa tysiące dziewiątym roku, więc naprawdę to jest na plus. Mamy tutaj złącze A U X oraz złącze zapalniczki. Tutaj akurat mamy taki transmitter podłączony. Tutaj mamy jakieś miejsce na jakieś drobnostki. Zobaczcie, dwa miejsca na kubeczki. Myślę, że jak będą dwa na raz kubki włożone, to, to jest tak raczej po prostu zrobione, że są dwa, ale tak naprawdę wkładamy tylko jeden. Tutaj ten podłokietnik teraz, nagrałem dla Was przebitkę, natomiast teraz się nie chcę otworzyć, nie wiem dlaczego. Mamy tutaj taki schowek na jakieś drobne. Tutaj mamy taki głębszy schowek, on nie jest zbyt duży, obszerny, natomiast jest bardzo głęboki. Ja praktycznie tutaj całą dłoń mieszczę bez problemu. Jeżeli chodzi dodatkowo o taką widoczność pod kątem lusterek, to lusterka boczne są po prostu olbrzymie. Ja się tutaj czuję, jakbym jechał jakimś co najmniej suwem, ponieważ te lusterka są praktycznie prostokątne, bardzo ładne, wszystko w nich widać i praktycznie zasłaniają. Tutaj ten słupek A łączy się z tymi drzwiami, więc kawałek tej widoczności jest wycięty, natomiast no to lusterko bardzo pomaga i jestem w stanie ten e, mały niuans wybaczyć. Jeżeli chodzi o lusterko wsteczne, ma dosyć spore obwódki. Wspominam o tym, ponieważ w Passacie B osiem po raz pierwszy widziałem właśnie takie lusterko bezramkowe i e, fajny po prostu to jest bajer, natomiast fajnie się to pokrywa z tą szybą. Ta szyba z tyłu nie ma jakiegoś takiego fikuśnego kształtu, więc nie jest źle. Jeżeli spojrzymy sobie na tutaj do tyłu, to ta linia szyb niestety idzie do góry i tutaj ten słupek C oraz D praktycznie nie widzimy nic, co się tam dzieje za tym samochodem, więc to jest delikatnie na minus, ale mamy tutaj czujniki cofania, więc nie ma takiej tragedii. Jeżeli chodzi o schowek, tutaj zobaczcie przed pasażerem ładna, chromowana klameczka, więc no, Włosi umią to zaprojektować. I schowek jest naprawdę olbrzymi, takie przegródki, naprawdę wszystko tam zmieścimy. Dodatkowo jak to opuszczamy, to nawet to jest taki paseczek, więc super to po prostu wygląda. I właśnie to, co mówiłem o Fiacie w porównaniu do tej Lancii. We Fiacie nie było takich mięciutkich materiałów, ponieważ jeździłem kiedyś, mój znajomy miał takiego Fiata, to tutaj jest wszystko po prostu mięciutkie, ładne, to aż po prostu chce się tego dotykać. Wygląda to super i super wygląda ta tapicerka. Te boczki nie są zbyt, zbyt mocne i użytkownicy również skarżą się na to, że to siedzisko jest dosyć krótkie. Zobaczcie, ja mam metr siedemdziesiąt trzy i zobaczcie, że ja tutaj praktycznie e, połową ud nie dostaję do fotela i faktycznie może być to uciążliwe, a tym bardziej, że nie siedzimy zazwyczaj tak maksymalnie dosunięci do tyłu i tak jak się tak bardziej rozsiądziemy w tym fotelu, no to praktycznie całe udo nam tutaj jest w powietrzu i myślę, że dłuższa trasa faktycznie może być uciążliwa. Jeżeli chodzi tutaj o górę, to mamy dwa światełka, tutaj wszystko jest LEDowe, zakładam, że to po prostu było wymienione przez któregoś z poprzednich właścicieli. Tutaj mamy przesłonkę przeciwsłoneczną, taką ładną, mięciutką. Mamy tutaj otwierane lusterko i tutaj jest też taki fikuśny kształt, jeżeli chodzi właśnie o kształt tego lusterka. I co ciekawe, nie mamy tutaj cekorłapki, ale też nie jest tak, że Włosi tutaj zapomnieli o kierowcy. Mamy tutaj schowek ładny na okulary. Pasażer oczywiście taką cekorłapkę posiada. I witam Was z tyłu, jeżeli chodzi o dostęp do tylnego rzędu siedzeń pod kątem na przykład zapakowania tutaj dzieci, no to nie jest idealnie, te drzwi nie otwierają się dosyć szeroko, tutaj też to jakoś tak zachodzi. Zobaczcie, ja przy metrze siedemdziesiąt trzy już uderzam tutaj głową, więc no nie jest to wcale takie bardzo wygodne. Jeżeli chodzi o design drzwi, no nie muszę się powtarzać, wygląda to nadal wszystko super, nadal te plastiki tutaj są twarde, ale ładnie to wygląda. Podłokietnik tutaj z tyłu również się delikatnie pod palcem ugina, mam taką niewielką, nie wiem, półeczkę, nie wiem na co ona by mogła być, chromowana klameczka, głośnik. Również z tyłu mamy kieszonkę, natomiast nadal ona jest bardzo mała, jest taka również przedzielna, ale żadnej butelki tutaj nie odłożymy. I zobaczcie sobie, że nawet z tyłu tutaj Lancia nie oszczędzała i również tutaj mamy taką ładną listwę, jak wsiadamy. Znamy, jaka jest marka, więc nie ma źle. I witam Was z tyłu, zacznę od ilości miejsca na głowę. Mam tutaj już tylko cztery palce wolnej przestrzeni, natomiast zobaczcie, e, siedzę tutaj wyraźnie bardziej odchylony do tyłu i jest to dla mnie bardzo komfortowa pozycja, jeżeli chodzi o dłuższą trasę. Jeżeli chodzi o tą skórę, nadal tutaj te fotele z tyłu są obite tą skórką, jest ona naprawdę bardzo mięciutka. Niestety nie ma tutaj żadnej kieszonki, natomiast no, jeżeli dziecko nam na przykład okopie, no to bez problemu sobie to e, wyczyścimy. Jeżeli chodzi o miejsce na łokieć, tutaj nie ma problemu. Z prawej strony mamy tutaj podłokietnik. Zobaczcie, jak to wszystko w ogóle wygląda. To jest takie ładne z alkantarki. Tutaj jak sobie to otworzymy, możemy, mamy taki schowek na przykład na jakąś płytę. Tu jest jakaś taka druga przewrótka, uchwyt na dwa kubeczki.
I ten podłokietnik jest naprawdę dosyć wygodny, może taki troszeczkę zadarty do góry, natomiast jeżeli te fotele bardziej postawimy do pionu, no to nie będzie takiego problemu. Zobaczcie, możemy sobie to ruszyć tutaj, czekajcie, w którą stronę. O! Możemy sobie te fotele praktycznie postawić do pionu, a co ciekawe, tutaj nam się rozsuwa taka jakby ceratka, taka zasłonka, która nam tą przestrzeń tutaj zasłania, więc nie ma problemu, a przy okazji powiększa nam się tym samym bagażnik, więc podobnie jak w Peugeotie tysiąc siedem, którego ostatnio dla Was testowałem, mamy tutaj możliwość konfiguracji pod kątem transportowym, czy przewozimy ludzi, czy przewozimy towar, więc naprawdę bardzo fajnie. Kolejna sprawa, jeżeli mamy dzieci, to mamy tutaj dwa złącza Isofix. Oczywiście samochód jest trzyosobowy, mamy tutaj trzy pasy z tyłu. Ta trzecia osoba również nie będzie miała zbyt dużego dyskomfortu, jeżeli chodzi o podróżowanie, ponieważ tutaj mamy taki płaski tunel środkowy. Jest tutaj oczywiście jakieś wybrzuszenie, natomiast jest ono stosunkowo niewielkie. Ten samochód jest dosyć szeroki, więc nie powinno być tutaj również źle. Natomiast <laughs> ciekawa sprawa, to jest jeden nawiew z tyłu. E, praktycznie tylko w włoskich samochodach się z tym spotkałem. Jeżeli widzieliście to w jakimś innym samochodzie, dajcie znać w komentarzu. Bodajże Alfa Romeo w jakichś tych mniejszych modelach również miała takie rozwiązanie, więc tutaj pasażerowie z tyłu muszą się jakoś tak dogadać, kto jak chce tutaj tym podróżować. Jeżeli chodzi o podsufitkę, widzę, że tutaj w tym egzemplarzu zaczyna ona delikatnie niestety odchodzić, ale mamy tutaj cykor łapki z jednej, z drugiej strony, więc fajnie, po haczyku z lewej, z prawej strony i dodatkowo mamy tutaj takie ładne, zobaczcie, chromowane obwódki lampeczek po bokach. Pasażer tutaj z drugiej strony również to posiada. Zapomniałem jeszcze dodać, że ta kanapa reguluje się nie tylko tutaj pod kątem poziomu oparcia, ale również sama kanapa przesuwa się do przodu, więc zobaczcie, że ja tutaj mogę podjechać sobie maksymalnie do przodu. Wtedy już przy moim metrze siedemdziesiąt trzy moje kolana zaczynają tutaj delikatnie, jak tak siądę wygodniej, wchodzić do środka, natomiast nadal mogę tutaj powiedzmy względnie komfortowo podróżować, a tutaj tworzy mi się w bagażniku jakieś dziesięć centymetrów więcej przestrzeni, więc naprawdę fajnie. I podoba mi się naprawdę ta zasłonka tutaj, że no pomyślałem tutaj o praktyczności, że nie tylko półeczka i nic więcej, bo jak sobie przesuniemy, to będzie wszystko w bagażniku widać, tylko nadal tu jest jakieś takie ciekawe rozwiązanie. Jeszcze zanim przejdziemy do samego tyłu samochodu, zobaczcie sobie kluczyk. Jest to dokładnie taki sam kluczyk jak w Fiacie Punto, którego dla Was pokazywałem, czyli taki zwykły, klasyczny scyzoryk. Tutaj było kiedyś logo Lancii albo Fiata, w zależności od modelu. Otwieranie, zamykanie samochodu oraz otwieranie bagażnika. Jeżeli chodzi o dostęp, oczywiście kolumna kierownicy jest regulowana, natomiast zapomniałem o tym klasycznie wspomnieć. I otwieramy samochód zawsze kluczykiem i tak samo odpalamy zawsze kluczykiem stacyjkę. Jeżeli chodzi o dostęp do baku, zobaczcie, niestety on się tutaj nie domyka, ale dostęp jest fajny, ponieważ nie musimy mieć tutaj kluczyka, a dodatkowo możemy sobie ten korek powiesić, więc naprawdę nie ma problemu. E, Przypominam, że jest on po prawej stronie, ponieważ ja dzisiaj jak tankowałem, podjechałem oczywiście ze złej. Nie wiem w ogóle, dlaczego to nie jest unorma-, nieunormowane. Producenci samochodów, róbcie to zawsze po jednej stronie, ponieważ jest to dosyć irytujące, albo najlepiej po dwóch.
Sam bak ma pięćdziesiąt osiem litrów pojemności zarówno w benzynach, jak i w dieslach. Wydaje mi się, że jest to taki dosyć uczciwy wynik. W przypadku diesla spokojnie przejedziemy tym samochodem okolice tysiąca kilometrów, ponieważ spalanie w dieslu przy stu dwudziestu koniach na przykład jeden sześć potrafi zejść w granicach pięciu litrów, więc przejdziemy jakieś tysiąc dwieście kilometrów prawie, że, więc naprawdę nie ma źle. W benzynie nie będzie tak dobrze, ponieważ e, samochód nie jest najlżejszy, natomiast tutaj w przypadku tych stu pięćdziesięciu koni chce się depnąć, więc to spalanie będzie wynosiło gdzieś tak przy jeździe miejskiej dziesięć dwanaście litrów, nie oszukujmy się. E, natomiast naprawdę jak tak pojedziemy ekonomicznie, myślę, że tą barierę dziesięć litrów da się w dół przebić e, i nie będzie z tym problemu. I przejdźmy sobie do tyłu. Albo się go kocha, albo nienawidzi. Moim zdaniem jest przepiękny. Mam tutaj takie pionowe lampy. Zobaczcie, już w dwa tysiące ósmym roku były one LEDowe, więc naprawdę fajnie to wygląda. Mam tutaj taką ładną loteczkę z tyłu, w którą jest wkomponowane trzecie światło stopu i też taki zabieg jak w Skodzie Scala bodajże, czyli taka szyba, która nam zachodzi niżej niż rzeczywiście to widzimy ze środka. Mamy tutaj zamontowaną wycieraczkę oraz logo, oczywiście ładne oznaczenie modelu Delta. I teraz niestety minus, czyli bagażnik. Zobaczcie, jak on się podnosi. Mam tutaj bardzo mocne w ogóle teleskopy. Zobaczcie, że praktycznie się nie da tego domknąć, trzeba mocno trzasnąć. Sam bagażnik, tutaj mamy zabezpieczenie taką półeczką, więc naprawdę fajnie, nic nam nie będzie widać. Widzimy też te roletki, które tam zachodzą, ale mamy tutaj ten sam problem, co w Volkswagenie Scirocco. Bagażnik nie jest mały, mamy tutaj trzysta osiemdziesiąt litrów, jak złożymy fotele, to mamy grubo ponad tysiąc sto litrów, więc naprawdę nie jest źle. Natomiast po pierwsze, tutaj mam taką mocną i długą burtę, więc naprawdę jest z tym problem. Kolejna sprawa, że ta burta jest dosyć głęboka, ponownie tutaj połowa mojej dłoni praktycznie wpada do tego bagażnika, zanim osiągnie dno. Kolejna sprawa, wystający tutaj ten skobel do zamykania klapy, więc jest to minus. Dwa łapki tutaj, żeby sobie tą klapę zamknąć. Po lewej stronie światełko. Niestety nie ma tutaj żadnego haczyka, więc kolejny minus. Mamy tutaj złącze na przykład, żeby sobie podłączyć lodówkę. Po lewej, po prawej stronie mamy takie zaślepki, natomiast ja mam troszeczkę już zmarznięte ręce i nie będę się z tym bawił, pewnie jakieś schoweczki albo jakieś takie drobnostki. Mamy po lewej stronie taką siateczkę, żeby sobie przewiesić jakieś drobne rzeczy. Tutaj na przykład mam latarkę i po lewej, po prawej stronie tam w głębi bagażnika mamy takie haki, żeby zamontować jakoś lepiej nasze bagaże. Jeżeli chodzi o tutaj stronę tej burty, to mamy kolejne dwa haczyki, więc możemy sobie ten bagaż w jakiś sposób zamontować. I zajrzyjmy pod podłogę. W tym egzemplarzu mamy instalację gazową, więc oczywiście tego koła zapasowego tutaj nie ma, natomiast nadal tutaj pomimo tej butli dookoła jakieś swoje szpargały popychamy. Ta podłoga jest dosyć solidna, więc nie ma tutaj z tym najmniejszego problemu. Jedyny minus, nie ma tutaj gdzie tego, tej podłogi zawiesić, jak jest ona w górnej pozycji, natomiast to jest takie czepialstwo delikatnie. I witam Was w jeździe próbnej. Jeszcze dla doprecyzowania zobaczcie sobie, jak ta kierownica się reguluje w dwóch płaszczyznach manualnie, więc nie ma źle. Tutaj po lewej stronie jest taka dźwignia, aby tym operować. Sam tutaj podłokietnik niestety nie reguluje się nam na wysokość, więc dla mnie to jest minus. I odpalamy. Ja sobie tylko troszeczkę fotel przysunę.
I co do tego fotela chciałem jeszcze zwrócić uwagę, bo robiłem przebitkę i widać, że ten fotel jest tutaj delikatnie zjechany przy siedzisku oraz przy boczku. Ten samochód ma przebieg blisko dwieście trzydzieści jeden tysięcy, więc przy tak miękkiej skórze moim zdaniem nie jest źle, a dodatkowo ta skóra ma po prostu jakby jest wybarwiona, ona nie ma po prostu tego pigmentu koloru, a nie jest jeszcze dziurawa, więc moim zdaniem jakiś tutaj detailing bez problemu tą usterkę nam naprawi. Jeżeli chodzi o lusterka, tutaj zobaczmy, naprawdę są olbrzymie, tak samo to do tyłu. Światełka, co ciekawe, są automatyczne oraz mamy tutaj tempomat. I ruszamy. Zacząłbym od tego, że sporo użytkowników narzeka na dosyć długi tył oraz fakt, że ten samochód bardzo słabo zawraca i niestety muszę przyznać temu rację, ponieważ jak jechałem tutaj na nagrywki, musiałem w dosyć wąskiej uliczce zawrócić i faktycznie no, myślę, że taki jeden skręt kierownicą był dodatkowy po prostu, żeby się złamać w tym samochodzie, więc no, jest to po prostu pewna wada. Natomiast samo zawieszenie jest takie fajne, mięsiste, jedzie się tym przyjemnie i zdecydowanie polecałbym szukanie tego samochodu, jeżeli ktoś jest zainteresowany z tym silnikiem jeden cztery sto pięćdziesiąt koni, ponieważ czuć tutaj po prostu, że ten samochód ma już moc i do tych tysiąca czterystu kilogramów jest to odpowiednia wartość. To sto dwadzieścia koni również nie będzie złe, natomiast jeżeli ktoś chce naprawdę tak sobie, nie wiem, jadąc stówę, chce wyprzedzić, nie wiem, tira, no to dajemy tutaj tróję i po prostu robi nam się przeciąg i to sto pięćdziesiąt koni naprawdę fajnie tutaj się wkręca. Dodatkowo tutaj silnik ma taką charakterystykę, charakterystykę, że jest tutaj taka leciutka turbodziura, natomiast nie jest to takie nic strasznego, po pro-, no po prostu jak jest jedna turbina, nie jest to turbina typu, typu twin scroll, jakieś nowoczesne technologie, no to ta turbodziura będzie występowała, natomiast już od tych powiedzmy tysiąca pięciuset, dwóch tysięcy już ten silnik zaczyna nieźle ciągnąć, więc nie jest wcale tak źle i jedzie się tym naprawdę przyjemnie. Teraz jest taka kostka brukowa, zawieszenie, że jest dosyć trwałe, no tak jak mówiłem, Fiat Bravo, takie mięsiste i fajnie, że właśnie pomimo tego, że jest ta belka skrętna z tyłu, to ten samochód czuć, że fajnie się trzyma drogi i właśnie do tych stu pięćdziesięciu koni to zawieszenie jest odpowiednie. Ten lewarek pomimo właśnie takiego dziwnego kształtu również wygodnie leży w dłoni. Widoczność tutaj tak pod kątem praktyczności też jakaś tragiczna nie jest, zobaczcie, przyspieszę sobie teraz. Tak przy trzech tysiącach właśnie już naj-, naj-, najlepiej czuć to przyspieszenie od tego turbo, aż tak przyjemnie wgniata w fotel. Może to wiadomo, nie są jakieś rajdowe wartości, chociaż osobiście uważam, że sto pięćdziesiąt koni do miasta w zupełności wystarcza i nawet więcej nie jest to potrzebne, a tylko kusi. Poza tym wiemy, jakie są teraz mandaty, więc łatwo stracić prawo jazdy. A ja zachęcam oczywiście do przepisowej jazdy. Pamiętajcie o pasach, życie jest najcenniejsze. Dodatkowo tutaj mamy tą przesłonkę wystarczających rozmiarów, lusterko wsteczne, moim zdaniem super, wszystko w nich wi-, w nim widać. Dodatkowo jest chyba takie delikatnie powiększające, więc no wszystko tutaj widzimy. Dodatkowo te lusterka olbrzymie.
O czym już wspominałem. Co ciekawe, tutaj ten komputerek, który mamy przed sobą, to on jest po polsku w ogóle, więc dosyć fajnie. Ja sobie tutaj to jakoś muszę skonfigurować, tylko bo mi wieje bardzo ciepłym powietrzem. Też w ogóle czytałem o opinii o tym samochodzie i właśnie występuje tu taka usterka, że jeden nawiew potrafi wiać na ciepło, a drugi na zimno. Natomiast no, to są Włosi, tak? To trzeba lubić i ten samochód zdecydowanie jest inny niż, niż to, co znamy na co dzień na przykład. Ja jeżdżę teraz Toyotą, to Toyota jest taka jakby wyłupana z drewna, takie twarde plastiki, minimum jakby wygód, takie może nie archaiczne to auto jest, ale no takie po prostu ociosane, a tutaj czuć, że ta forma jest w tym samochodzie ważna. Ten, kto projektował ten samochód, to dla niego to było ważne, żeby to było ładne. No i faktycznie, no i tak jak widzicie teraz, żeby otworzyć szyby, to nie wiem, czy tak bardzo widać, ale jakbyście tutaj wsiedli i położyli tą dłoń, to byście zrozumieli, o co mi chodzi. Tak, to jest opadające. Przyciski na kierownicy, nie wiem, czy to jakoś tak się steruje, e, czy którymi palcami to się powinno naciskać, natomiast no, jest to dosyć dziwne moim zdaniem, takie fikuśne. Ja lubię takie rozwiązania, doceniam to, ponieważ każdy samochód jest inny i tak jak kiedyś nie doceniłem właśnie francuskiej motoryzacji, to też włoska motoryzacja zaczyna mi się podobać. Nie jest idealna, natomiast no, jest na pewno jedyna w swoim stylu i trzeba przyznać, że Włosi po prostu umią narysować, jak coś powinno wyglądać, po prostu coś niesamowitego. Też jeżeli chodzi o ten dźwięk, słyszymy tutaj tą turbinkę, jak się wkręca, naprawdę fajnie to jedzie. Jeżeli chodzi o tą praktyczność, no to mam właśnie te uchwyty na kubeczki, ten podłokietnik moim zdaniem do zmiany, do zmiany to jest moim zdaniem duży minus, bo nie jest jeszcze najgorszy, ponieważ w tej trasie jakoś tak jakbym się rozłożył, wiecie, idealnie dopasował, to może tragicznie by nie było. Natomiast ten podłokietnik jest mięciutki, skórzany, ale szkoda, że go nie da się troszeczkę wyżej podnieść i przesunąć do przodu, ponieważ no, mój łokieć już niestety raczej na nim nie będzie spoczywał. Ale największa padaka, jaka jest z podłokietnikiem, tak już na marginesie, to była w Seacie Altea, ponieważ tamten podłokietnik był dziesięć albo piętnaście centymetrów poniżej mojego łokcia, tak jak w tej pozycji, to on był jeszcze dziesięć piętnaście centymetrów niżej, a dodatkowo on był twardy. A jak się dokupił akcesoryjny podłokietnik, no to on znowu był za, za daleko z tyłu, więc naprawdę no, tam to była kompletna padaka, więc tutaj powiedzmy, że jest źle, a jeszcze, ale jeszcze nie bardzo źle. Myślę, że ktoś wyższy o metr, nie, metr osiemdziesiąt, metr osiemdziesiąt pięć, bez problemu tutaj tą dłonią będzie w stanie operować. Natomiast te przełożenia też są dosyć długie, więc to też nie jest tak, że trzeba się jakoś nawajchować i to jakoś przeszkadza czy coś w tym stylu, ponieważ ta skrzynia może i te lewarki, ten lewarek ma dosyć spory skok, natomiast wiemy, gdzie dany bieg wchodzi. Jest to dosyć takie zwarte, nie takie rozmemłane, pomimo dwustu trzydziestu tysięcy przebiegu, więc naprawdę przyjemnie się tym jeździ. No, jedyny minus, tak jak mówię, zawracanie w tym samochodzie jest dosyć słabe, no i trzeba się przyzwyczaić właśnie do tej ergonomii. A teraz właśnie jadę dokładnie tą samą trasą, którą kiedyś jechałem dla Was Citroenem C cztery Picasso i przypomniało mi się, że chwaliłem tam tą wysoko zachodzącą szybę. Tutaj ta szyba oczywiście jest zwykła, standardowa, natomiast Ja siedząc w tej pozycji wystarczy, że delikatnie się pochylę i praktycznie widzę to, co jest nad samochodem, więc tutaj nie ma problemów również z widocznością pod takim aspektem. Hamulce są przyjemne, nie są takie, wiecie, brzytwy, natomiast no, jak mocno naciśniemy, to bez problemu nas zatrzymają. Oczywiście są tutaj cztery tarcze, więc nie ma tutaj żadnej mowy o e, jakichś problemach z hamowaniem, będzie to po prostu bezpieczne. E, no i też dziwne na przykład dla mnie rozwiązanie to jest to, że z tyłu jest jeden nawiew. To widziałem właśnie tylko we włoskich samochodach, jeszcze w Alfie bodajże to gdzieś było. E, jest to dosyć dziwne, bo można by go było chociaż podzielić na pół, wiem, że byłby wtedy malutki, ale no gdzieś tak to designer widział i tak to po prostu zrobił, więc no dosyć ciekawie to po prostu wygląda. Zwróciłbym też uwagę na zabezpieczenia antykorozyjne, ponieważ ten samochód ma szesnaście lat i nie widzę tutaj grama rdzy. Dodatkowo te drzwi od spodu są tak fajnie obudowane, więc nie ma tutaj tego problemu, co chociażby w Peugeotie tysiąc siedem, że nam się to w jakiś sposób wypiaskuje, więc pod tym kątem pięć na pięć. Bardzo podobają też mi się zegary w tym samochodzie, ponieważ moim takim ideałem to są zegary z Passata B pięć przedliftowego. Takie niebieskie podświetlenie pomieszane z czerwonym, po prostu moim zdaniem są idealne, takie minimalistyczne. Tutaj widać ten włoski sznyt, troszeczkę już jest to takie napakowane, że nie pisze tysiąc obrotów, tylko dziesięć, a nie na przykład jeden, więc są takie ciekawe rozwiązania, ciekawa czcionka i ciekawe też takie wycięcia na kolejne to wartości prędkości. Też te zegary właśnie tak trzymające te wskazówki na dole, jest to właśnie charakterystyczne dla włoskich samochodów. Z tego co pamiętam, w Puncie też tak było. Jest to takie, taki przyjemny bajer i mi się to podoba. I pomimo tego właśnie, że są one raczej takie w stronę przekombinowania, to no muszę przyznać, że mają coś w sobie. Te chromiki takie dodatkowe przy tych wskazówkach, no umieją Włosi to narysować, nie oszukujmy się. Jeżeli chodzi o spalanie, to wartości rzędu dziesięć do dwunastu litrów w mieście nie powinny nikogo dziwić, ponieważ ten samochód naprawdę zachęca do takiej szybszej jazdy. Jest tutaj tak stylowo, ten silnik naprawdę od samego dołu praktycznie ciągnie, ta turbina jak się tylko wkręci, po prostu daje fajne przyspieszenie. Ciekaw jestem, jak diesel tutaj sobie radzi, ponieważ ten samochód jest dosyć dobrze wyciszony. Ja tak jadąc sto do stu dwudziestu na godzinę nie czuję tutaj większych problemów z wyciszeniem. No i tak naprawdę to wszystko z tego samochodu. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, do zostawienia oceny, komentarza i trzymajcie się cieplutko, cześć.